Ale z nami już jest nasz gość Jarosław Sachajko, Republikanie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Panie pośle, różne y, takie scenariusze polityczne są teraz, y, jakby to powiedzieć, rozpatrywane w związku z tym, co się wydarzy szóstego sierpnia, czy będzie to zaprzysiężenie, czy nie będzie. No i
Znaczy zaprzysiężenie będzie, ale jeszcze kombinują cały czas.
no, na razie jesteśmy na etapie, że będzie, tak, ale kombinują cały czas i posłuchajmy y, takiego wpisu na temat tego, co Bodnar, co Adam Bodnar skierował do y, marszałka Sejmu.
Ze względu na wagę wyborów prezydenckich i konstytucyjne prawo do protestu wyborczego, zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami poinformowałem dziś marszałka Sejmu R P o wszystkich nieprawidłowościach i wątpliwościach prawnych, które wystąpiły w procedurze rozpoznania protestów wyborczych i stwierdzenia ważności wyborów prezydenckich.
Będzie coś z tego, panie pośle, że Adam Bodnar jeszcze jakimś rzutem na taśmę próbuje tutaj taką obstrukcję zastosować wobec wyboru Karola Nawrockiego?
Panie redaktorze, szanowni państwo, no, pan minister Adam, Adam Bodnar próbuje, ale ja się bardziej obawiam pana premiera Donalda Tuska, bo on już parę razy złamał kręgosłup panu marszałkowi. Mam nadzieję, że to się w tej chwili nie uda. Jednocześnie zachęcam wszystkich Polaków z Zamościa, będą autokary jechały do Warszawy, aby pokazać panu premierowi Tuskowi, że wielu Polaków sobie życzy tego, aby prezydentem został Karol Nawrocki. Jednocześnie zachęcam wszystkich do wywieszenia flag na naszych balkonach, na naszych domach, aby widzieli, ile nas jest, aby już dzisiaj im pokazać na te dwa tygodnie przed, że jest masa Polaków, którzy nie życzą sobie właściwie przewrotu, bo to jest przewrót. I on się może skończyć przewrotem wojskowym, bo jeżeli wielu Polaków będzie chciało zaprotestować, no to obawiam się, że pan premier Tusk w swojej zapalczywości, w swoim strachu przed pójściem do więzienia może chcieć wyprowadzić policję i wojsko. Dlatego zamanifestujmy już dzisiaj, że nie życzymy sobie takich przewrotów, nie życzymy sobie dalszego łamania prawa. Jesteśmy państwem demokratycznym, właściwie od, od, od zawsze byliśmy takim państwem i teraz takie knowania pana premiera Tuska przy okazji, przy użyciu no, pana Bodnara, który ja nie wiem dlaczego tak się podkłada. No, no, można myśleć dlaczego. No, zszargał sobie strasznie opinię w Polsce, bo wcześniej jako rzecznik, jako prawnik był poważanym prawnikiem, lewicowym to lewicowym, jest to jakiś minus, no ale szanowanym w tych kręgach, a w tej chwili podejrzewam, że nikt go nie będzie szanował przy takich działaniach.
Teraz spoglądamy na tę linię komunikacji Bodnar-Hołownia, ale trzeba powiedzieć także o próbie pozbawienia immunitetu Małgorzaty Manowskiej. To też ma być forma zemsty za to, że była nieugięta, kiedy presja była wielka?
Ale panie rektorze, proszę zobaczyć, jak wyciągają, jak są wyciągane z szuflady jakieś zamierzchłe sprawy. Po to tylko, żeby jakkolwiek uderzyć i obniżyć rangę Sądu Najwyższego, wyciąga się sprawy, takie szemrane sprawy sprzed czterech czy pięciu lat, gdzie wszystko było zgodnie z ustawami robione, no ale spróbujmy cokolwiek, jakimkolwiek błotem, grzecznie mówiąc, obrzucić, może coś się przyklei, tylko widzimy, że w tej chwili sądy, no obecne sądy, które jeszcze są przed dużymi reformami, uchylają czy nie podejmują spraw, które były niby takimi wielkimi przestępstwami za czasów Prawa i Sprawiedliwości. Po kolei te sprawy upadają, pomimo tego oni dalej wyciągają kolejne zamierzchłe sprawy, mówiąc, że jest cokolwiek niezgodnego z prawem. No to są niebezpieczni ludzie i Polacy to już widzą. Słyszymy nawet wśród wyborców, którzy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku głosowali na Platformę Obywatelską, którzy widzą to ordynarne łamanie prawa, ordynarne niszczenie gospodarki i wspólnoty, mówią, że nie będą więcej głosowali, że zostali oszukani. I to jest dobra informacja. Pan premier Tusk tak pośrednio dużo dobrego zrobił dla budowania naszej przyszłej wspólnoty.
To może zobaczmy na najnowszy sondaż z zaufaniem, z poparciem dla Donalda Tuska. Czy jest pan, pani zadowolona z tego, że na czele rządu stoi Donald Tusk? Tak, czyli jest zadowolonych trzydzieści jeden procent, nie prawie sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt dziewięć procent i trudno powiedzieć, czyli nie ma zdania w tym temacie dziesięć procent, czyli sześćdziesiąt procent Polaków nie jest zadowolonych z tego, że na czele rządu stoi Donald Tusk. Czy pan myśli, że on wytrwa do końca kadencji na tym stanowisku, czy powinien odejść? Bo ja mam wrażenie, z tego co pamiętam poprzednie sondaże, to one nigdy nie były dobre dla Donalda Tuska, no abstrahując od tego, że dla rządu też nigdy nie były dobre.
I czy taki sondaż w ogóle dla Donalda Tuska, panie pośle, może być wiążący?
Ma znaczenie.
Czy ma znaczenie? To sondaż C B O S u też warto zwrócić na to uwagę.
C B O S u, czyli agencji rządowej, która zawsze była łaskawa, bardzo łaskawa dla rządzących.
Rządowej, tak.
Pan premier Tusk nie odejdzie, bo ten układ partyjny, jaki u nas jest, działa w ten sposób, że lider partii właściwie decyduje o wszystkim. Jeżeli pan premier Tusk by odszedł, to przestałby się liczyć w Platformie, Platformie Obywatelskiej. Tylko to nie jest problem pana premiera Tuska. Naprawdę to jest problem tej koalicji, która doszła do władzy na piramidalnym kłamstwie. Na kłamstwie właściwie wszędzie, gdzie tylko popatrzymy. Próbowali, a właściwie zrobili to, przebić wszystkie obietnice i działania Prawa i Sprawiedliwości dwukrotnie. No, robili to od razu kłamiąc, bo przecież to było wiadome, że to jest nie do zrobienia, a oni z premedytacją kłamali i to cała koalicja, to nie tylko pan premier Tusk, przecież za premierem Tuskiem powtarzali to wszyscy jego koalicjanci i wszyscy jego politycy, więc oni wszyscy zdawali sobie sprawę z tego, że tego nie dotrzymają. Chodziło o to tylko, aby dorwać się do władzy i nigdy jej nie zostawić. Bo od samego początku, od wyłączenia sygnału telewizyjnego, szanowni państwo, zauważcie, że sygnał telewizyjny był dwa razy dłużej wyłączony niż w osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy przewrót robił generał Jaruzelski. Poprzez włamanie się do, do Sądu Najwyższego, poprzez, poprzez przejęcie nielegalne prokuratury, poprzez zarządzania, zarządzanie Polską rozporządzeniami. I tej koalicji to nie przeszkadzało. Więc oni wszyscy są do tego, aby być w głębokiej opozycji, aby oddali rządy tym, którzy to potrafią zrobić w imię polskiej racji stanu. Bo proszę zauważyć, że w tej chwili mamy taką germanizację Polski. No to, co się we Wrocławiu czy w Gdańsku dzieje, to, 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 to przechodzi ludzkie pojęcie. Za chwileczkę oni zaczną przywracać niemieckie nazwy ulic, za chwileczkę zaczną przywracać niemieckie nazwy miast. No bo dlaczego Wrocław ma się nazywać Wrocław, a nie Breslau? I, i to gdzie nie dotknąć?
A dlaczego, a dlaczego w Gdańsku nie może jeździć y, tramwaj z napisem Danzig, prawda? Tak się zresztą dzieje i to się niektórym gdańszczanom podoba. Jarosław Sachajko, bardzo serdecznie dziękujemy, poseł Wolnych Republikanów.
Dziękujemy.
Dobrze, że pan poseł na koniec powiedział o tej sprawie tej haniebnej wystawy w Gdańsku. Nasi chłopcy. My do